Cześć, z tej strony Oskar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie skrzynię tą class chest. Celuję w czapkę Super Hero. Nie, nie tego. Nie, Cosmic Kapitan. Nie wiem, jak to się czyta. Dobra, zresztą, dobra. Mam jeszcze 20 soczków, to se mogę uzupełniać tą energię. Bo soczki się dostaje na koniec tego eventu, więc no w sumie każdego chyba eventu się dostaje soczki. Więc dobra. Robimy sobie tak, tak, tak. No i dobra. Tam jakaś tam walka jest. Ja już walczyłem z tym bossem nieraz, bo musiałem, żeby tą po prostu te medaliki zebrać, więc mogę powiedzieć, że on jest prosty, tylko że po prostu to się długo robi i na elitarnym jest to trudne, jedynie na elitarnym poziomie trudności jest trudny ten boss, a na zwykłym jest po prostu prosty, no bo widzicie, no nic mi nie robi praktycznie. O, jeszcze Matyldę dajemy, no i wystarczy, że ja zrobię tak, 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 tak. No i został ostatni chyba, no jeszcze został. Wystarczy, że teraz uderzę chyba niebieskimi, starczy. No, dokładnie. Więc no, taki krótki ten, zaraz też setny level będzie odcinek z setnego levela. Tylko że poziom w cave'ie, który teraz przechodzę, jest tak trudny, że to w ogóle dobra. Dostałem najwięcej, ile się dało. 400 po prostu. Więc dobra, zobaczmy. Celuję, jak mówiłem, w Cosmic Kapitan. Mam nadzieję, że go dostanę. Bo tam zwiększa leczenie. A jak zwiększy leczenie, to może się coś fajnego uda tam wreszcie te cave zrobić. Open. Royal Pirate. Ok. Jest to mocne, ale czy przydatne? Nie, raczej nie. Co to jest? Superhero, nie.
Okej. Do bomby same. Ice Druid. To jest mocne. Czy ja chcę to skipnąć? Chyba chcę. O kurde. Mocne gówno dało. O nie, nie, nie. No dobra, może być. No takie gówno. Mogłem zostawić tego druida. A zepsułem. No gówno wyleciało, no co ja mam powiedzieć. Jakieś gówno, którego nigdy nie użyję. Bo co to za gówno jest? Co to w ogóle robi, nie? Jakiś ściek, no taka prawda. Nie, no nie mogę zobaczyć, co to robi, ale to jest pewnie gówniane, więc to by było na tyle w tym odcinku. Gówniany drop, mogłem zostawić druida, bym miał Ice Druid, a chciałem po prostu, nie dość, że zmarnowałem sobie esencję, to jeszcze zmarnowałem druida, który chyba nawet by był mocny. No niestety, w tym openingu tej skrzyni się nie poszczęściło, więc będę musiał po prostu czekać na następny event jakieś 3 dni, żeby może dostać nawet więcej niż 3 dni. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Cześć!